Witam Was serdecznie, witam ciepło. Jesienne chłody i zimowe tuż przed nami, więc postanowiłam zrobić przegląd moich takich bluzek jesienno-zimowych w zasadzie, które zrobiłam ostatnio. Wy widzieliście te bluzeczki, jak ja robiłam, pokazywałam wzory, jak robić tymi wzorami niektóre z nich, ale teraz chciałam Wam pokazać tak jedna po drugiej na mnie, jak jestem przygotowana na ten jesienno-zimowy czas. Także ruszamy. Bluzeczka numer 1. Zobaczcie. Wykorzystana włóczka, bo tutaj zrobiłam inną włóczką przód, rękawy i plecy są siwe. Bardzo miła wełna i bardzo miła włóczka. No i takim wzorem zrobiłam ładnym takie piórka. Bluzka numer 2. Ta mi się bardzo podoba. Chciałam powiedzieć, że ja w tych bluzkach jeszcze nie chodziłam, ponieważ one są ciepłe. Ja je robiłam i w okresie letnim, także one są ciepłe, ale teraz, no w sam raz, no ta bardzo, bardzo jakoś mi przypadła do gustu. I ten wzór bardzo ładny. Nie wiem, czy pokazywałam Wam ten wzór, jak robiłam, bo nie wszystkie pokazywałam, to na pewno, ale być może. W każdym razie, no, bardzo fajnie się w niej czuję, w tej bluzeczce. Nie jest taka dopasowana, jest troszeczkę taka luźniejsza. Bluzka numer 2. Bluzka numer 3. Ten kolor cudny. No i ten wzór taki wyjątkowy. Wzór śliczny. Bardzo, bardzo się dobrze też czuję w tej bluzeczce. No jest taka <clears throat> wyjściówka, bym powiedziała, taka elegancka. Bardzo fajna. Super. I ten kolorek taki przepiękny. Bluzeczka numer 4. Zobaczcie. Też bardzo ładny wzór. Wszystko robiłam. Widziałyście, jak to robiłam. Pokazywałam Wam wzory. Pokazywałam Wam, jak robię. Jak już zrobiłam, widzieliście te moje rzeczy. Ale dzisiaj chciałam tak pokazać hurtem to, co ostatnio zrobiłam właśnie na sezon jesienno-zimowy. Śliczna jest. No i ten kolorek taki, jaki lubię. Taki kobalt.
Głęboki taki kobalt. No i moja piąta bluzka. Piąta bluzka. No też bardzo ładna. Dzikie kwiaty. I kolorek taki, który lubię. W ogóle wszystkie te kolory są takie, które po prostu ja lubię. Inaczej bym nie robiła jakimś kolorem, który mi nie odpowiada. Także to jest piąta bluzeczka moja. To jest moja szósta bluzeczka. Najbardziej, chyba mi się wydaje, że najlepiej się w niej czuję, dlatego że ona tak mnie rozjaśnia. Rozjaśnia. A te dni to wiadomo, jakie teraz już są takie jesienne, już są te dni już takie smętne, ciemno się szybko robi, więc coś takiego jaśniejszego jak się włoży, to ma taką energię w sobie. A w ogóle to słyszałam, że właśnie jesienią, w okresie jesienno-zimowym warto nosić rzeczy w kolorze czerwonym, że to taką daje energię jakąś, no. No być może coś w tym jest, no nie mam pojęcia, żeby nie nosić takich rzeczy ponurych. Rzeczy ponurych, że tak bardzo jakoś się utożsamiamy wtedy z tym smutkiem, a tak jak coś takiego energetycznego włożymy, to inaczej się czujemy. Może coś w tym jest, no nie wiem, <laughs> trudno powiedzieć, ale no rzeczywiście smętnie się wygląda na przykład w listopadzie, gdy siąpi deszcz, mżawka i jest ciemno szybko i ubrać jakieś takie ciemne rzeczy bez wyrazu jakiegoś, no to tak rzeczywiście wtapiamy się w to tło i jesteśmy tacy rzeczywiście smętni, tak jak ta pogoda. Także pokazałam Wam 6 moich bluzek na ten właśnie sezon jesienno-zimowy. Robię następną, siódmą z resztek, którą widzieliście, a pokażę Wam jutro, ile już zrobiłam. Także no, przygotowana jestem, uważam. No i satysfakcja niebywała, że sama to sobie zrobiłam. To jest satysfakcja naprawdę ogromna. Ale jestem z tej bardzo zadowolona. Z każdej bluzki jestem zadowolona, to nie mogę powiedzieć, bo ja w tych rzeczach chodzę, to te rzeczy są po prostu do użytku. Ja w nich chodzę, ja je lubię i taką rzecz jak sobie zrobię, to po prostu to się podwójnie docenia, bo się samemu to zrobiło. Ja tak mam w każdym razie. Także dzisiaj był taki przegląd bluzeczek, które ostatnio zrobiłam i Wy to widzieliście, bo Wam właśnie pokazywałam, jak robiłam. No a teraz cóż, zapraszam Was na spacer. Jesień jeszcze trwa. Co prawda liście już opadają, ale jeszcze można coś tam sfotografować, zobaczyć, nagrać i jeszcze jest urok naprawdę, bo jak przyjdą te pierwsze przymrozki, no to rzeczywiście już Liści nie będzie, poopadają i będzie smętny widok. Ale póki co to jeszcze coś można utrwalić. Dzisiaj pogoda dopisała, mimo że był leciutki wiatr, ale 11 stopni, więc naprawdę mimo że było zachmurzenie, ale takie były przejaśnienia. Deszczu w zasadzie nie było, jedynie w nocy padał, także korzystam i chodzę na spacery, bo warto i zdrowo przede wszystkim. Na razie trzymajcie się ciepło. Tak jak mówiłam wczoraj, będzie sałatka jarzynowa. Kroję warzywa z wywaru do zupy. Wczoraj robiłam zupę pomidorową, więc ugotowałam sobie te warzywa. Były jednocześnie do zupy i wykorzystam je do sałatki. Gotują się jajka, gotują się ziemniaki. Zaraz wszystko pokroję i będzie sałatka. Warzywa pokrojone, ugotowany seler, pietruszka, marchewka. Ziemniaki już gorące już się ugotowały. Teraz ostygną. Jajka też już się studzą w wodzie. Także pomału będę kroić dalszą część. No już wszystko pokrojone, ziemniaki, jajka, natka pietruszki. Potarłam na wiórki kiszone ogórki i wodę troszeczkę tak z nich wycisnęłam, żeby mi wodą nie podeszła sałatka. No i będzie tajemniczy dodatek jeszcze. Oprócz majonezu, musztardy będzie tajemniczy dodatek. W moim rodzinnym domu nieraz pamiętam, do takiej sałatki warzywnej mama dodawała śledzia. Ale to był taki śledź Z beczki taki naprawdę. I ta sałatka, no to jest naprawdę, no jeżeli ktoś lubi śledzie, bo to nie za dużo tak do smaku, no po prostu ten smak jest taki wyrazisty później tej sałatki, tych warzyw. I ja dzisiaj specjalnie kupiłam koreczki śledziowe w oleju, pokroję i dodam jednego albo dwa koreczki. Oczywiście majonez doprawię, sól, pieprz i to musi tak troszeczkę postać, żeby się przegryzło. I dodałam tu groszek oczywiście, nie wiem czy mówiłam, też dodałam trochę groszku. No i będzie taka sałatka jarzynowa, taka jaka była nieraz w moim rodzinnym domu. Nieraz do sałatki dodaję jabłko też, ale tutaj w tym wypadku już dodam tylko te koreczki pokrojone. No i sałatka gotowa. Na wierzchu posypałam trochę słodką papryką. Już jest smaczna, próbowałam jak doprawiałam. Bardzo dobra. Ten śledź dał takiej wyrazistości. On nie jest wyczuwalny, to jest po prostu, on podkręcił smak, naprawdę. A jak ona troszeczkę tak postoi, to będzie naprawdę smaczna. Wiem, co mówię, bo nieraz jadłam. Chyba że ktoś nie lubi śledzi, to nie będzie smakować, ale kto lubi, to na pewno ta wersja posmakuje. Także wkładam do lodówki, niech trochę postoi.